Siema, cześć, witajcie w kolejnym filmiku e, Akwarium dla początkujących. No, no, długo mnie nie było, powiem szczerze, z trzy cztery miesiące, a zmian dużo, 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 dużo zmian, naprawdę. E, Pierwszą zmianą, opowiem Wam tak pokrótce. E, Pierwszą zmianą, jaką zrobiłem, to podniosłem lampę o jakieś dziesięć centymetrów do góry, żeby, no, kiedyś się tak bawiłem, podniosłem tą lampę tak z ciekawości i się yy, tak patrzę, patrzę, no i kurczę, zajebiste światło, nie? No i pomyślałem, że sobie przerobię ją, podwyżę. Zawsze byłem zwolennikiem otwartych akwarium, ale ze względu na wyskakiwanie ryb jakoś wolę, wolę mieć przykryte. Więc podwyżyłem sobie tą lampę o dziesięć centymetrów, no i zobaczcie, no jest efekt do, dużo, dużo lepszy. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, długo, długo, mega długo zastanawiałem się, czytałem, bo to jednak jest jakiś tam wydatek. To zobaczcie, zamontowałem sobie balinga, czyli pompeczki, jak ktoś wie, o co chodzi, wiadomo. Pompeczki, które dozują w automacie twardość węglonową, podwyższają wapń i magnez i S B S, czyli sól bez soli, o których dużo ludzi zapomina. I tutaj macie pojemniki. I zrobiłem sobie takie prowizoryczne, taki tego, taki uchwyt jakby na nie. No i powiem tak, no na dzień dzisiejszy yy, po pięć mililitrów mi dozuje. Akwarium ma sto osiemdziesiąt litrów plus sam to jest jakieś dwieście czterdzieści litrów obiegu. Wydaje mi się, że, że jest spoko. Yy, I teraz tak, K H. K H mam jakieś yy, siedem i pół, osiem, także spo-, dobrze jest. Później C A mam czterysta trzydzieści nad więcej, M G mam tysiąc trzysta pięćdziesiąt, no i S B S to się tam dozuje, mm, przeważnie się dozuje, no porówno, ale to ja nie będę wam opowiadał o tym, musicie sobie poczytać, bo to jest, hmm, ja nie chcę was namawiać, bo no bo są zwolennicy, przeciwnicy tego balinga, więc, yy, więc najlepiej by było, hmm, Przetestować na własnej skórze, ale no ja to testuję, powiem tak, trzy miesiące już i ok jest. No, lepiej jest, lepiej jest niż ok, bo przy podmianach miałem jakieś zawsze przeboje, a tutaj zobaczcie, no jest ok. Pokażę może na tych S P S-ach mniej więcej. Ja wiem, że to są proste S P S-y, ale nawet te proste S P S-y potrafią być takie upierdliwe. O, tutaj macie, nie? No i co? Jakby było źle, to by on taki nie był, nie? Dobra. I teraz... Yy... I tak, i to by była druga sprawa w mojej zmianie. No nie mogę skręcić tego, no. Dobra. To by była druga sprawa. I trzecia sprawa. O, teraz mi się udało skręcić. O, dobra. I teraz tak, trzecia sprawa, moi drodzy, to jest ta rzecz po lewej. Wcześniej miałem Tunzę. To jest mój, mam nadzieję, ostatni odpieniacz, który już kupiłem, a już to będzie chyba trzeci. Więc nie wiem, czy pamiętacie, w, w tamtych odcinkach miałem Tunzę dziewięćdziesiąt zero cztery. No i oni tam mi mówili, że nie będę mówił w jakim sklepie, że, że on sobie spokojnie tam poradzi przy takim średnio obciążonym akwarium. No tutaj jest, ja wiem, no tak średnio chyba obciążone można powiedzieć. No jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, koło dziewięciu ryb, w tym trzy takie potężne, znaczy potężne, no to no jak na ten zbiornik to duże. Jest Salarias duży dorosły, jest żółtek, jest Valentini, żre niesamowicie, niesamowicie. Na szczęście je tylko pokarm, a nie jakieś tam S P S-y. Yy, ale dobra, wracając do, do tego Tunza, no oni mi mówili, że, że spokojnie sobie poradzi. No nie poradził sobie, nie poradził. No i sprzedałem go, no i kupiłem, kupiłem Delteka yy, jeden, jeden, cztery, pięć, jeden S. I nie, jeden, trzy, pięć, jeden S, coś takiego to jest. To jest stary Deltec, yy, ale tu jest pompa nowa, Aquabi założona i powiem wam szczerze, że no robi, robi, robi robótkę, powiem. Robi.
Zobaczcie, jaką pianę taką robi jak ptyś normalnie, zobaczcie. Hm. Także, także ten, także ten Deltec, powiem, no chyba, chyba robi tą robotę. No i on jest do trzystu litrów mocno obciążonych i to jest tak naprawdę. No jedyny co to ta Aquabee, no taka jest średnia, średnio cicha. Nie jest nie mega głośna, ale nie jest też taka mega cicha, tylko jest taka, no średnia jest. Jak ktoś śpi w pokoju, to może mu to przeszkadzać. Mi to tam nie przeszkadza. Ok. No i to te trzy rzeczy, te trzy, trzy rzeczy, które, które zmieniłem. No i tyle w temacie. Dobra, w następnym odcinku Wam opowiem o tych wirkach, jak sobie poradziłem, bo miałem taką plagę delikatną, co kupiłem. Ale mówię, no nie chcę na razie nic mówić, bo kupiłem jakąś rybę yy, i czekam. Zobaczymy, czy ona sobie jest. Zobaczcie, czy ona sobie kurwa poradzi. Mówili, że tak, ale wiecie jak to jest, nie? Najwyżej, najwyżej zostanie no u nas już. Fajny jest. Yy, dobra. Przycho, o tym chciałem powiedzieć. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, na razie, hej, cześć.